Szczerze powiem, że odechciało mi się w ogóle dzisiaj pływać, łowić wszystko, bo to tak, żeby rozłożyć ten ponton, to ja potrzebuję około 40, czasem 50 minut, zależy jak mi tam idzie, nie? Dzisiaj mi się udało w 40 minut tę sprawę załatwić i przez 40 minut żarły mnie komarzyce. Kurde. Masakra, moi drodzy. Masakra. No ale zobaczymy, może to się opłaci, może to cierpienie wynagrodzi jakiś ładny szczupaczek. Dzisiaj wiatr. Dzisiaj będzie problem z trollingowaniem, ale jakoś może poradzimy sobie z tym wszystkim. Może, zobaczymy, licho wie. Płyniemy. Płyniemy, płyniemy. Zobaczcie, jak tu pięknie, kurde. Nie ma nic lepszego. Przyjechałem po południu. Jest 3:30. A ostatnio przyjechałem tam po drugiej stronie, się zwodowałem. Rano gdzieś koło 10. No to do wieczora pływałem jak głupi, bez sensu. Bo wiadomo, że w tą, jak lampa świeci, to szczupak nie bierze. I dopiero wieczorem miałem branie, dlatego teraz przyjechałem trochę później. I mam nadzieję, że coś ładnego się na wędce pokaże. Zobaczymy. Płyniemy. Na razie jeden kurs, potem drugi, potem trochę porzucamy. Czas minie. A tu jest cisza, spokój. Kurde. Ja mam pod domem teraz wesołe miasteczko. Dosłownie 50 metrów od mojego bloku rozbiło się wesołe miasteczko. Hałas nie z tej ziemi, spać nie idzie, nic nie idzie robić. Uciekłem. I tyle. Tu jest spokój, cisza. Jest pięknie. Tak.
Ciekawe, czy jakiś szczupaczek się da zrobić w konia i uderzy w mojego woblerka. Zobaczymy, popłyniemy tam dalej. Tam hen, hen daleko. A potem wrócimy jeszcze raz i zaczniemy rzucać. Na szczupaki? A są tu? Są?
Rzucają do.
<laughs>
Pan też za szczupakami?
Też, też.
Jak tam?
Ja dopiero wypłynąłem.
Tutaj pan na łódce rzuca na łapą trochę.
Tak? No, możliwe.
Jak pan to tam po lewo, tam po prawo rzuca, bo tam się klapie. Po lewo to nie ma co.
Tutaj po lewo?
Nie, nie, tam po prawo się rzucają.
To tak będę jechał z tamtej strony, to tam popłynę. Instrukcja obsługi. Mamy szczupaka, moi drodzy. Mamy już. Mamy już szczupaka. Kurde. Taki wielki, że hej. A tylko takie małe są?
Jakby też! Nas takie małe wycieszyły.
Niech rośnie!